Siemka to eMKa, witam was w kolejnym odcinku z Tainted Grail. No i cóż, przed nami... Nie, nie boss, bo się okazało, że tutaj jeszcze ominąłem taką odnogę. Także odpalimy sobie świeczkę. Use. I przez chwilę możemy sobie tutaj biegać, także wpadniemy jeszcze na tego moba, który tutaj stoi. Sobie go szczyścimy. No wiecie, na bossa chcę być jak lepiej przygotowany. Co my tutaj mamy? A, fajnie by było dwa bloki walnąć w pierwszej rundzie, co? Chociaż mają minus pięćdziesiąt procent. Ojejej. No szkoda by było oberwać od razu. Też taki dips jakbym mu tutaj wsadził. No, to i tak niedużo. No nic, dobra, zrobimy tak. Hmm. Okej. Możemy zastunować wybranego przeciwnika. Zastunujemy go, stantujemy obu. Oj, jak mi oddali. Dobra. No to nieźle. Mocno mi oddał dziad jeden. Hmm. Jakbym zrobił coś takiego jeszcze. A. Nie w tego kliknąłem, no trudno. Ech, jakby mnie walnął, to bym miał osiem staków i bym mógł coś... Coś porobić jeszcze w następnej rundzie. Także tak zrobimy. Okej. O, no i teraz możemy się poleczyć. Bo wiecie czemu? Bo sobie go zabijemy. No, to, to ma strasznie dużo pancerza. No, no, no kurde! Czemu? Ale jajo. Kliknąłem na niego. No co to ma być? Ale szajs. Kliknąłem na niego, ten dostał, no. Bez kitu. Hmm. Zabiję go w tej rundzie czy nie? Zostało mi trzy ataku.
Zabiję. Ale jajo było z tym, abym się poleczył dużo więcej. Heavy attack, duplicate next card, co? Hmm, to by mogło być fajne też. No, tylko w tej, tej rundzie. Tylko obrażenia zwraca. Nie, no to... Chociaż w ogóle nie mam takich silnych ataków. Dobra, weźmy to jednak. No dalej antyszczurowe i to mnie.
As you approach, you draw doesn't.
Loot the Hanging Tree. O. sto dolarów dostałem. Znaczy no, <laughs> sto pieniążków, także nie ma źle. Ale troszkę lanie dostaliśmy tutaj. Na tym bossie, także nie podobało mi się to. Ech, jak mamy low H P, to takie roślinki fajnie przywracają życie. Okej. Czemu nie mogę jej użyć? Nie da się jej użyć. Czy my mamy jakiegoś debuffa? Czy... Aha. A może nie da się jej użyć, jak mamy powyżej piętnastu procent życia? A zobaczmy, a tego się da użyć? No da się, dobra. To sobie przywróćmy może dużą miksturką healującą. No i git. I przydałoby się jeszcze więcej tego kupić. O tak. Dobra, to mi się podoba. No a że mamy dużo potek healujących tutaj. Mamy potrojone obrażenia, mamy bariery. Mamy... A. Kurczę, a to... A, a przebicie armora? To by się przydało. To może zamiast bariery sobie wezmę? No, tak sobie zrobimy. Dobra, no to czas najwyższy się zmierzyć z bossem. No to kawałek musimy przejść. Niestety. Ale to nie jest daleko, także wiecie. Ale mam dwa tysiące kasy. Jakby to szło jakoś zamienić na jakieś lepsze gadżety, jakieś bronie. Nie znam się jeszcze na tyle na tej grze, no ale... Mam tego kowala, ale kowal obiboczy, bo on chce, żeby mu przynieść dużo tysięcy tych kamieni. Dobra, no to jest ten. Legendary.
Bez jaj, serio? Mam tego debuffa na sobie? To chyba jest jakieś jajo. Oj. Co to jest? Serio, że ja mam tego debuffa, to jest jakieś porąbane. Och, dobra. Możemy zrobić coś takiego. Mm, że go zjemy tym silnym atakiem, będziemy mieli plus pięćdziesiąt procent obrażeń do końca. Do końca gry. Ja bym tak zrobił. Aha. Fajne. A man of great knowledge and uh, this legendary mercenary health performance gave his uh, immunity stone. Mm. He cannot die unless two other trees are cut. Jezu, serio? Gdybym ja to wiedział. Od razu. Czemu ja nie przeczytałem? No i debuffa na mnie nałożyli. Dobra, musimy uwalić te drzewa. No i najgorzej. Bo mamy beznadziejne te skille. Okej. Okay. Dobra. I cyk. Także nie jest tak źle. Jak na razie. Ona mnie jakoś walnęła? Nie, nie walnęło mnie. Super. A co on tu przygotowuje tutaj? A, apply buff. Dobra, super. Super to poszło. Co on tu ma? Aha, no świetnie. Plus pięć procent healing, plus pięć procent damage. Trzy razy będzie nas teraz hitał. Trzy razy nas uderzy, najgorzej. Przynajmniej nam pancerz rośnie teraz. Eee, możemy zablokować jeden atak od niego. Dobra, zrobimy tak. W drzewo chlast. Drugi raz w drzewo chlast. I zablokujemy sobie jeden atak od niego. Okej. Przynajmniej nam pancerz rośnie cały czas. Ach, te drzewo. Czy ja bym mógł już zrobić mu krzywdę? Chyba nie. On teraz znowu sobie coś przygotowuje. Także... Także tutaj jest słabo z moimi kartami. No nic, no po prostu przywalimy mocno w drzewo.
U. Znowu mnie dziabnął. Dobra, jeden blok znowu, także damy radę. Mm. I walimy przypadkowe drzewa. Bardzo dobrze. I cyk. O, i teraz fajnie by było już wykończyć to drzewo. Yy. Okej, to jakbyśmy zrobili coś takiego. I teraz wykończymy je. sto dwadzieścia siedem do dwieście czterdzieści dwa, także nie bardzo. Chyba że nałożymy na niego jeszcze debuffa. Także teraz już je wykończymy. Dobrze. Yy, czy on nas tym zabije? Nie. dwa razy dwadzieścia pięć. No pięćdziesiąt maksymalnie nam wciągnie. Także będziemy mieli dodatkową energię dzięki temu. No i teraz możemy się już podleczyć w tej rundzie. To by mi pasowało. Ym, teraz właśnie, co dalej? Kurczę, że na początku tego nie ogarnąłem, te trzy punkty straciłem. Co dalej teraz? Mm, możemy hitać wszystkich, ale nie ma sensu. Trzeba walić w tego jednego mocno. Dobra. A tu jest chain plus jeden. szesnaście. A, no to walnie. Dobra, to jest lepsze. Dobra, no to się praktycznie podleczyliśmy do fulla. Ojej, kolejnego buffa sobie załadował. E, e, to occasionally heal the remaining tree. O Jezu. Jeszcze sobie będzie leczył te drzewo, tak? Bardzo śmieszne. Um, ale mamy słabe karty. To sobie weźmiemy. I cyk. No i jeszcze nam zostało, matko. O nie, ale heala teraz walnie. Najgorzej. Ale możemy tauntować drzewo. Także super. Eee, mamy cztery energie. Cztery energie. Oj, żeby to za długo nie trwało. Dobra, jedna butelka powinna... Dobra. Kij tam w to. Dawaj, pokonamy to drzewo.
Hmm.
Is that all you've got?
Jest, mamy to. No i cyk. Aha. Czemu on nie chce zginąć? Co ja muszę mu zrobić, wy mi powiedzcie. Uh, having cut one uh, of the older tree, invoked the right of might. Uh, dobra, allow occasionally. Dobra, już nie żyją, także this effect stack the last until end of combat. Dobra. Uh, cannot be hurt. He cannot die unless the two uh, alder trees are cut down. No, zrobiliśmy to. Pokonaliśmy te dwa drzewa. Także ja teraz już nie wiem, co mam zrobić. Aha. Czemu tak? Czemu tak? Czemu nie da się go zabić? Wy mi powiedzcie. Aha. Fajnie. sto punktów sobie jeszcze dołożył. To niezły agent. Ja nie wiem, co ja mam mu zrobić. Zablokujemy jeden jego atak. No i co? Cztery razy nas walnie. Za piętnaście. Dobra, przeżyjemy. A, dobra, zabił się w końcu. Och, co z nim było nie tak, wy mi powiedzcie. Niby padły te drzewa, ale jeszcze i tak jak sobie już zaczął ładować tą umiejętność, to był nieśmiertelny. Co za głupota. Ym, Okej. To też jest fajne, żeby stauntować i zwiększyć sobie armor, tak? Hmm, hmm. Chain target random enemy. Hmm. Nie no, te taunty są spoko. Dobrze działają z moją postacią. All cards current... A, nie. Duplicate the next card. No i to bym wziął. Dobra. Mm. Jak mam poniżej dwudziestu pięciu procent z życia, to dostaję plus pięćdziesiąt procent damage'a. Whenever you lose health, draw one card. Uh, whenever your health is below ten percent, apply duplicate. Jak mam poniżej dziesięć procent H P, to jest dwanaście, także to jest bardzo niziutko. Już bym sobie to lepiej wziął.
Dobra, także pokonaliśmy właśnie drugiego bossa. A dalej kamienia nie mamy tyle, żeby sobie coś podbić. Także wracając tutaj, możemy zajrzeć do tej karczmy i wam powiem, że skorzystać tutaj z obiadków.
Can a lively tavern in the middle of nowhere be more than a mirage?
A może zagramy sobie nawet w kości? Dawajcie. Oj, przegrałem. O! Dostałem dwieście. Super. Także... Czyżby na zero? Chyba tak. Bo chyba dałem drugi raz te sto. A, dobra. Kij tam w to granie. Yy, dobra. Straciliśmy sto kasy, ale przywrócił nam pięćdziesiąt, pięćdziesiąt punktów życia. Także to mi się podoba. Tam coś jeszcze było? A, tam też było odnowienie życia. W tym grobowcu chyba. A nie, tu był te, te drzewo. A, dobra, to już nieważne. Tutaj możemy sobie wrócić spokojnie już do naszej bazy. To chyba by było tyle. No dwa tysiące, kurde. Upgrade his shop. dwa tysiące. Skąd ja ci tyle wezmę, chłopie? Teraz muszę wyruszać w kolejną podróż, żeby, żeby zdobyć dla niego graty. Żeby się tu w coś nie wkopać. Dobra, ale to już będzie w następnym odcinku, także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. No i oczywiście do zobaczenia na kolejnym.